Ok, widzimy się w etapie drugim. Tak. No i cóż, tu jak już widać mamy pochylnie. To już widać, tu już będzie nieco ciężej. Zabawa się skończyła. Okej. W porównaniu z tym, co było wcześniej, widać, że już jest sporo trudniej. Mamy takie dość dziwne pochylnie, z których w sumie przez nieuwagę można zlecieć. Okej. Co dalej? Turlamy się... Oj, a czemu się nie mogę wturlać wyżej? Okej. Udało się. Tu mamy transformator w kulkę drewnianą, którą i tak już jestem. Tu znowu. A, właśnie. Tu mamy taką zagadkę. Żeby zebrać to, musimy się zmienić w kulkę kamienną nieco wyżej. Dzięki temu ten transformator na nas nie zadziała, a te punkty sobie zbierzemy. Teraz musimy sobie z powrotem zmienić w kulkę drewnianą i wtoczyć się na samą górę. No i toczymy się dalej. Tu mamy checkpoint. A tu zmieniam się w kulkę papierową. Kulka papierowa jest o tyle śmieszna, że jest dość nieforemna, a mianowicie tak jak prawdziwa kulka z papieru nie jest idealną kulą, więc się toczy też troszeczkę na boki, ale za to działają na nią wentylatory, czyli można ją unieść. To też jest element wielu zagadek. Ok, zmienimy się w kulkę kamienną tym razem. Zlecimy na dół i zobaczymy, co tu można ciekawego. Tu mamy mostek, a tu mamy przejście, czyli to jest zasadniczo dość prosta zagadka. Muszę się przeturlać tym mostkiem. Oj, tylko że jestem troszeczkę zbyt ciężki, więc muszę nabrać rozpędu i to przesunąć. Hop. I teraz mogę się przetoczyć tędy. Co mi to dało? No zasadniczo niewiele, oprócz tego, że teraz jestem kulką kamienną, więc jestem w stanie ten mostek przesunąć. Skoro jestem kulką kamienną, no to co? No to cóż, przesunąłem ten mostek, ale mogę się zmienić z powrotem na kulkę papierową.
A skoro mogę się zmienić na kulkę papierową, to mogę spróbować zebrać te punkciki, czyli mi się udało. No, no, złapcie mnie. Ok, udało się. Tu mam kolejne punkty. Ok. No i teraz będzie zagadka. Mogę sobie teraz spróbować wcisnąć Shift i obrócić planszę. O. Oj, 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 oj. No jednego mi się nie udało. No trudno. Wiele z tego nie zrobię. Mogę się zmienić z powrotem w kulkę kamienną i przetoczyć się dalej. Oj. No i teraz się toczymy dalej. Te rurki są bardzo fajne, podoba mi się to, chociaż troszeczkę jest problem przy sterowaniu. Okej. Tu już się robi zabawnie. Jesteśmy zbyt ciężką kulką, żeby się dowolnie toczyć po tych falach, ale pochylenie tych rurek jest na tyle łagodne, że możemy się wtoczyć na górę. Dzięki czemu... O! Teraz możemy wtaczać się tutaj, o ile oczywiście będziemy się toczyć w odpowiednim tempie. No i oj, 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 oj. No niestety chciałem zebrać za dużo i muszę się wrócić, więc w sumie zasadniczo chyba pewnie stracę. Jak już toczyć się po tych rurkach, trzeba zaznaczyć, że jeżeli będziemy się toczyć zbyt szybko, to można z nich wypaść. To nie jest tak, że możemy się po nich toczyć, jak się nam wybitnie podoba, ale można z nich zlecieć, co oczywiście zbyt przyjemne nie jest. Oj, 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 oj. Niestety skopałem. Oj, oj, oj. Okej, tu można zlecieć, czyli niestety muszę się wrócić na sam początek. No i obawiam się, że przy takiej prędkości to ja mogę zlecieć. No, udało mi się wyhamować. Okej. No niestety, jak się chce zebrać za dużo punktów, to nic z tego nie wychodzi. Toczymy się dalej. Nasza kuleczka kamienna jest dość oporna, ale jakoś to idzie. Okej, dodatkowe życie. O, cholercia. I tak jak mówiłem, straciłem życie, ale pojawiłem się w miejscu ostatniego checkpointa. Całe szczęście, że ostatni checkpoint był dość blisko.
I oznacza to jedynie, że straciłem nieco punktów. No, ale właśnie odnowiło się to życie, które zebrałem. Czyli przy odrobinie szczęścia nie straciłem nic prócz czasu. Teraz tylko muszę tam się dotoczyć. No to turlamy się. Hop. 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 No i uda się. Ok, udało się. O, widzę, że się zmieniamy na kulkę papierową. I mamy kolejnego checkpointa. O, proszę, teraz widzimy dość zabawne uformowanie planszy, znaczy się takich platform drewnianych z wentylatorami. Kulką papierową się to przemierza bardzo łatwo, ale mimo wszystko dość stosunkowo łatwo jest o błędy. Zresztą było widać przed chwilą i drugi raz. Więc to wcale nie jest tak kolorowo. Trudno tu wybrać tak naprawdę najlepszą kulkę, bo każda ma swoje plusy i minusy. Oj, zleciałem. Nie ma tak naprawdę najlepszych i najgorszych. Każda jest do czegoś dobra, a do czegoś jest kiepska. Jeśli chodzi o przebijanie się przez inne, przez jakieś przeszkody czy coś, no to zdecydowanie najlepsze są kulki kamienna i drewniana, ze względu na swoją masę. Ale z drugiej strony, jeżeli ważna jest lekkość, no i znowu zleciałem. Jeżeli ważna jest lekkość, to wtedy te kulki są absolutnie nieprzydatne, bo są ciężkie. Natomiast z kolei kulka papierowa jest o tyle fajna, że się toczy wszędzie lekko, łatwo, ale odbija się od każdej napotkanej przeszkody, więc chociażby jakiś klocek staje się dla niej przeszkodą nie do pokonania. No i znowu zleciałem. Muszę przestać zbierać te bonusy. Muszę się starać dostać do samego końca albo grać bardziej na trzeźwo. No nic. No, okej, tu lecimy, tu lecimy, tu się toczymy.
Tu się toczymy, tu się toczymy, tu się lecimy. Hop. Hop. Mówi się trudno, a tu toczymy się dalej. Co my tu mamy? Zmianę w kulkę drewnianą i koniec gry. No to cóż, żegnam się z wami, widzimy się następnym razem. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!